Film instruktażowy Resuscytacja krążeniowo-oddechowa. Film powstał w ramach projektu Drużyna Młodych Ratowników. Projekt realizowany w ramach programu Społecznik 2022-2024. Podchodzimy do poszkodowanego od boku. Sprawdzamy, czy jest przytomny. Mówimy do niego i lekko potrząsamy. Jeśli poszkodowany nie reaguje, sprawdzamy jego funkcje życiowe. Brodę odchylamy, zaglądamy do jamy ustnej, sprawdzamy, czy nie ma ciała obcego. Sprawdzamy oddech, pochylając się nad poszkodowanym i uchem słyszymy, policzkiem czujemy, a wzrokiem obserwujemy, czy klatka piersiowa się unosi przez 10 sekund. Jeżeli poszkodowany nie oddycha, sprawdzamy tętno. Szukamy na szyi tętnicy, przykładamy dwa palce. Ważne, by tętna nie mierzyć kciukiem. Jeśli tętno jest niewyczuwalne, przystępujemy do RKO. Na klatce piersiowej szukamy przecięcia linii mostka z sutkami. W tym miejscu kładziemy dłoń, na nią drugą. Splatamy palce, łokcie są proste, a ręce trzymamy pod kątem prostym do klatki piersiowej. Uciskamy na głębokość 5-6 cm. Po każdym uciśnięciu klatka musi wrócić do stanu spoczynkowego. Nie odrywamy dłoni. Bezpośrednio po 30 uciśnięciach wykonujemy dwa wdechy, odchylając głowę do tyłu, wysuwając brodę i zatykając nos, wdmuchujemy powietrze. Obserwujemy przy tym klatkę piersiową. Jeśli się uniosła, znaczy, że poprawnie wtłoczyliśmy powietrze. Czynności te powtarzamy do odzyskania funkcji życiowych lub do momentu przejęcia poszkodowanego przez ratowników. Oddech i tętno sprawdzamy co 2 minuty. W przypadku dziecka poniżej pierwszego roku życia zaczynamy od 5 wdechów. Obejmujemy usta i nos i wdmuchujemy powietrza tyle, ile mamy w ustach. Kładziemy rękę pod plecy i uciskamy dwoma lub trzema palcami 30 uciśnięć i 2 wdechy. U dziecka powyżej pierwszego roku życia również zaczynamy od 5 wdechów. Uciskamy klatkę piersiową jedną ręką, 30 uciśnięć i 2 wdechy. Od 5 wdechów zaczynamy także w przypadku wisielca i topielca. W momencie odzyskania czynności życiowych układamy poszkodowanego w pozycji bocznej bezpiecznej.